Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam kolejną ulicę, na którą możecie trafić podczas egzaminu na prawo jazdy w Łomży. Jest to ulica Marii Skłodowskiej-Curie, zaznaczona czerwonym okręgiem na mapce. Ulica ta mieści się przy Alei Legionów, niedaleko ośrodka egzaminacyjnego i wybrałem ją z tego powodu, ponieważ jest ona zgodna z tematem dwóch wcześniejszych filmów, czyli jest to miejsce, w którym egzaminator może nie mówić, jaki będzie dalszy kierunek jazdy. Po wjechaniu w tę uliczkę przed nami będzie widoczny znak nakazu C dziewięć, nakaz jazdy z prawej strony znaku, czyli nasze zadanie będzie polegać na tym, żeby objechać wysepkę z prawej strony, tak jak jest to widoczne na filmie. Zadanie proste, jednak podczas egzaminu, gdy występuje duży poziom stresu, zdarza się, że niektórzy kursanci wjeżdżają z lewej strony tego znaku i kończy się to oczywiście przerwaniem egzaminu z wynikiem negatywnym.